Powiem szczerze, że się cieszę, że tutaj całe miasto żyje tym, wszyscy ludzie nawet jak nas spotykają na, na ulicy, to każdy kibicuje i trzyma kciuki, także to jest wspaniała rzecz. No, jak dla mnie to jest takie trochę amerykańskie, że, że tam jak, jak w małym miasteczku, jak się coś dzieje, no to jest praktycznie święto.
Resovia gra bardzo słabo w tym finale, to trzeba przyznać. Jaki może być tego powód?
Znaczy, najprościej można powiedzieć, że my gramy dobrze i ja bym przy tym został.
Byliście skoszarowani w hotelu Hugo e, na kilka dni przed finałami. To pomaga zawodnikom?
Znaczy, no na pewno podjęliśmy taką decyzję, to nie było tak, że, że została to nam przedstawiona, że, że nie mieliśmy nic do powiedzenia. Oczywiście każdy wyraził zgodę na to, żeby się wyciszyć i żeby się lepiej zregenerować po tym pierwszym spotkaniu i lepiej przygotować do drugiego.
Grali bardzo dobrze.
Mamy zaliczkę, ale to jest taka pozorna zaliczka, bo, bo wiadomo, że się gra do trzech zwycięstw i, i nie, nie chcielibyśmy przeciągać tego, tej, tej rywalizacji, ale tak jak trener powtarzał nawet przed e, rozpoczęciem tej rywalizacji, że jesteśmy przygotowani na pięć spotkań.
Wiemy, o co gramy, wiemy, w jakiej jesteśmy też dyspozycji i jaką siłą dysponujemy, ale każdy zespół u siebie jest groźny i na pewno będziemy musieli zagrać, jeżeli nie podobne spotkania do tych, co tutaj, to na pewno lepsze.